Siemaneczko wszystkim. Srebrna strzała stoi. Dima już kopie. Nie ma czasu nawet się przygotować. Slawik też jest. A reszta? Reszta się gdzieś byczy. Ludwik wyjechał. Kaziu wyjechał. Kacper w lesie z drużyną. A my działamy. My się nie poddajemy, nigdzie nie wyjeżdżamy. Wyjeżdżamy, ale tylko do Kopanko Pszczyna. Dziś wiemy, że tu jest potencjał. Na razie szybki strzał z Mausera i zaczynamy przygodę. Do pierwszego sreberka. A, i pozdrawiamy bardzo Kazia. Kaziu na pewno się pochwali, bo dość, że Kaziu gdzieś tam odpoczywa w sanatorium, to oczywiście z maszynką. I coś chyba tam skubnął ciekawego. Na następnym pokażemy. Pozdrowionki, lecimy. A tu cały czas na żywo. Chyba że jeszcze na wstępie. Na wstępie, na żywo. Dima, czekamy.
Sygnał jak u złota.
Strasznie małe to złoto, ale
Coś małe.
Pokażemy następnym.
Молоток.
Część z molotoka i ta część z molotoka pójdzie oczywiście na działkę, bo tam wszelakie takie fanciorki składamy. Delikatnie zawsze czyścimy i wieszamy. Może ściana nie odpadnie, nie ma aż tak do tego dużo, ale może ktoś ma jakiś patent. Sławek by chętnie taką piaskareczkę zrobił. Nie za silną, nie za mocną, nie za dużą. Żeby troszkę się pobawić, bo dobrze wiemy, że szczotka druciana. Może gdzieś ktoś jakieś takie czary robi. Albo podeślę jakiś link. Bardzo chętnie. Sławek ma taki plan. A teraz idzie do Kiermany i lecimy dalej.
Dima. Jak się dowiedział, że to nie denar, to widzicie. Zawinął wykrywacz i poszedł, mówi, i zostawił. A co to mamy? Ja ją delikatnie szczotunią, plombunię. Ale patrzcie jak. Z pół centymetra. Korona. No, jakaś bardzo, bardzo ładniutka była. No denarem nie jest. O, monetkowy sygnał. Zobaczymy. A teraz uciekamy. Chodzimy, chodzimy. <clears throat> Sprzątamy wszystko, co się da. No ale przydałby się coś konkretniejszego. I tu? Czy to będzie coś konkretniejszego? Rozbieramy pomału. Już wiadomo, że to nie będzie śmieć. Pomalutku. Cyk. Czy to będzie guzik? Czy to będzie... O, guzik, o się. No co to za... Poczta, poczta, ale to nie jakiś stary, bo to... <laughs> Ale... Tak? No ja w szoku, co można w pszynce? No szału, że stary to nie jest, ale bardzo ciekawy. Pierwszy raz taki guzik. Można? Pszczyna jest niesamowita, dokładnie łąki. <clears throat> Takiego guziora jeszcze mamy na pewno. Zaraz tu wbijemy, poszukamy coś o nim i wszystko opowiem. I jest pierwsza. Pierwsza krągłość. I to będzie chyba 2 grosze. Czy grosik? Op! Grosik jeszcze wpadł. Chodź tu. Chodź tu do mnie. Gdy jest pierwsza krągłość, to jest najważniejsze. Nie wracamy na tarczy. A co to będzie, zaraz się okaże. No niestety tyle z niego wyszło, pęcherzy mnóstwo, ale jest okrąglaczek aluminiowy. Lecim dalej. Jeszcze sporo pola. Dima mówi, że moniak.
A u тебе що?
<laughs> Też będzie zagwozdka, a ty co? A na twojej coś?
Все, бито, бито.
O. Ale to będzie pewnie jakiś prusaczek pewnie, ale czekaj, zaraz poczyścimy.
Ой, ну так.
Momenta.
А ту?
I zaraz wracamy. Dimy nie do odczytania, a na mojej jakieś tu widzimy zarys.
Coś tu jest. Będziemy próbować się dowiedzieć, co to będzie. Ja sam ciekaw. Dobra. Pimpek się odezwał, że mamy iść dalej, no to lecimy. I chwilkę pogrzebali. Ja kojarzyłem właśnie, zauważyłem tu te boki.
1760 какой-то год, то есть
1763. Ein Kreuzer.
250 год.
Można? Można. Pimpek, uspokój się, już lecę. Lecim dalej. Gdzie Dima? Popatrz jak. Patrz, jak wystaje. Gdzie ona jest? Ja ją pogubił gdzieś. Gdzie ona jest?
Вот,
<laughs> Jest. Dima podejmuje. Coś dobrego? Aha, już widzę.
А, алюминиевый. 10.
A nie mogło to sreberko tak wystawać, nie? To nie. 10 grosientów. 66 rok. Pozdrawiamy. Pozdrawiamy wszystkich z 66 roku. 10 groszy wskakuje. A my lecimy dalej. Z uroczej Pszczyny. Pozdrawiamy oczywiście nieobecnych, niech żałują. Coś wychodzi. I teraz zerknijcie. Od haka mundurowego, pruskiego. Ale sam ten tył. Szkoda. Szkoda, że nie ma całego. Chociaż w tej ziemi tu to raczej niewiele by z niego zostało, ale zawsze to był calaczek. Dobra. Coś się pokazuje, to bardzo cieszy. Trzy sygnały, trzy fanty. Pozdrowionka. Zapraszamy do rodzinki w terenie. I czwarty sygnał i czwarta, nie krągłość, ale czwarty fancik. Taki zieleniaczek. Korki wybite, no kory wybite. 20 groszy współczesne. Zobaczcie, ja myślałem, patynka wskoczyła tu pięknie. Będzie może prusaczek. A może haręzlaczek, chociaż nie bardzo. Tu chociaż przed też było. A tu 20 groszy współczesne. <laughs> Ja w szoku to mam. Dobra. Wkładam do kiermana i lecę dalej. Teraz już jest zieleniaczek. I to już chyba nie będzie współcześniaczek. Ała, chodź tu do mnie. I wcześniej Slawik też tak myślał. A to jest jeden fenol, których tu jest zawsze mnóstwo i zawsze tu po nie przyjeżdżamy. Bardzo częsta tu moneta, panie.
Jeden fenik. I ja wcześniej myślałem, że też był fenik, a był współcześniaczek. I tą oto piękną jedynką lecimy dalej. I coś tam Deus znów wywąchał. Wywąchał, a Sławek zgubił, tak? A nie, jest dobry. O Boże. No niestety. Wiemy, że krągłość. I chyba tylko tyle wiemy. Ale spróbuję coś przetrzeć. U Dimy też tam wyłał medaliczek. I u Slawika, ale no niestety. U mnie niestety chyba nic nie będzie na nim widać, ale zaraz zobaczymy. No niestety. Jakby to powiedzieli, no i żopu z tego. Coś tam jest, ale niestety ząb czasu go nadgryzł. Ale medaliczek jest. I jeszcze. Jeszcze z dwie rundki trzeba uciekać. Popatrzcie, ile marchewki. Ale będzie kubusiów. I koniec. Pszczynka nas żegna. My też ją będziemy żegnać. Pokażemy, co my tu mamy. Chudzimy jesteśmy. Żołnierzyk, mauzerek. Medalik naprawdę wielki. Wielki, coś tam widać. Dima mówi, że będzie czyścił.
Почищу потом.
Monetki ciężko wyczaić, ale tu mamy ładnego prusaczka. A tu groszek Wehrmachtu, ale popatrzcie. No, takiego jeszcze Sławik nie machnął. Calutki z łóżkiem. Ostał się. Brawo. Slawika z lotu ptaka. Tu też nie ma szału. Jakieś tam monetki najciekawsze to była. Gdzie tu? Jeden krajcariusz. Stan. Bardzo, bardzo słaby. Bardzo. Słabiutki. I jakieś fenoleczki. A i tu jest właśnie ciekawe. Ja Sławek myślał, co to za zieleniak, a tu 20 groszy współczesne. No szaleństwo. I tu jeszcze jest ten
А то що за монета?
plastikowy.
То ж монета.
2 grosze.
А, 2 гроша.
I tu mamy. O, od haka mundurowego, mauzerek. Babka do klepania kosy. Jest i młotek do klepania. Klamereczka od koniny. To Dima chlasnął. A my co? Dopalamy. Jak ktoś pali, Sławek nie pali. I zawijamy się do domu. Pozdrawiamy serdecznie, rodzinka zaprasza. Do następnego. Pa, pa.